Witam wszystkich w omówieniu patcha osiem kropka dwa. W tym patchu dostaliśmy nową linię questową, nazywa się R. Prezentuje się w ten sposób, tutaj mamy dostęp do niej. Mm, oczywiście będzie zawierała wspaniałe nagrody, które będziemy mogli otrzymać, wykonując właśnie tą linię questów. Mieczyk jest bardzo fajny, podoba mi się jego wygląd. Mm, tutaj mamy jeszcze pirata mitycznego, czyli jeżeli to jest mityk, dostaniemy nową premię do oddziału bohaterów, czyli ten, tą premię profitu drużynowego. Więc spoko, jest to jedyny mityk w, mm, tutaj w tej aktualizacji oraz jakiś fajny rewolwer. Mamy również dostępną nową misję, nazywa się Burza Beta Uzupełnij Zapasy, która polega na uzupełnieniu zapasów. Mamy tam przeszukać cokolwiek trzydzieści razy, zniszczyć samochody piętnaście, no to samochody każdy raczej wie, jak wyglądają, zebrać grzybki trzy mm, i beczki sześć, zniszczyć sześć beczek, tak one wyglądają. Misja bardzo fajna, bo można ją zrobić tak naprawdę w minutę, dwie, potem mamy czas wolny. Misja trwa dziesięć minut, więc jest to bardzo fajna misja, żeby w szybkim tempie zdobyć sobie pedeki, y, oraz talony. Na pewno będziemy ją grać na streamie. Została dodana również mapa skarbów, którą można znaleźć w skrzyniach albo sejfach. Ja akurat na taką trafiłem. Prezentuje się ona w ten sposób. Mm, Na mapie wyświetla nam się taki okręg, tak podobny bardzo do, do tego, co jest na B R. I w sumie tak samo to działa. Przybliżamy się do celu, y, kopiemy i dostajemy po wykopaniu skrzynkę z nagrodami. Nagrody nie są jakieś super, spodziewałem się czegoś, czegoś lepszego, ale w sumie jak znajdziecie, to zawsze coś. Mamy oczywiście nowe lamy, nazywają się one pirackie lamy, prezentują się one w ten sposób. Mm, dają one schematy, nowe schematy nowych bohaterów, którzy są w księgi kolekcji, można sobie ich pooglądać tutaj. Bohaterowie nazywają się Załoga Mieciobrodego, prezentują się oni w ten sposób. Tutaj mamy do zdobycia, e, akurat z tej lamy tego pirata, żołnierza, który prezentuje się w ten sposób. Ma on tutaj umiejętność spina, zadanie obrażeń mieczem zwiększa obrażenia pistoletu o sześćdziesiąt pięć procent na sześć sekund. No taki trochę gangplank, jak ktoś gra w Lola, podobny. Mm, mamy jeszcze tutaj bohatera. Czy on będzie dobry? No, taka mieszanka z pistoletem i mieczem mogłaby być, jest ok. Mm, tutaj mamy kolejną bohaterkę. Zwiększa obrażenia pałki o piętnaście procent i tutaj jest błąd raczej. To zwiększa obrażenia pałki na profitu dowódcy o pięćdziesiąt procent powinno zwiększać. No jak ktoś lubi grać pałką, to spoko. Tutaj tego bohatera otrzymujemy za linię questów. Zwiększa obrażenia mm, kul armatnich, czyli pewnie F K będzie wystrzeliwać kule armatnie w tym momencie i zwiększać obrażenia o czterdzieści procent. No jak ktoś lubi grać pod F K, no to spoko. Mm, kolejny pirat tutaj, tym razem rubieżnik, kokosowy interes i to jest bardzo ciekawe. Mamy dwadzieścia procent szansy profitu standardowego na znalezienie kokosów w pojemnikach.
Czyli jeżeli przeszukujemy pojemniki, no to mamy te, mamy te kokosy, mamy szansę na znalezienie dwadzieścia procent, czyli no malutko. Tutaj mamy trzydzieści procent, więc no szansa się dużo nie zwiększa, ale kokosy zwiększają obrażenia o sto trzydzieści sześć procent i jest to naprawdę duża ilość. I wszystko polega na tym, wszystko chodzi właśnie o to, na ile te kokosy trwają. Nie jestem dokładnie pewny, ale to będzie raczej w testach tych bohaterów, będę, będę to omawiał. Ale obrażenia o sto trzydzieści sześć procent to jest bardzo dużo zwiększone obrażenie. No, w porównaniu do profilu standardowego szesnaście czy sto trzydzieści sześć to jest ogromna różnica, bardzo duża. E, tutaj jest kolejna piratka. Zadanie obrażeń z pistoletu zwiększa obrażenia mieczy, czyli tak podobnie w tamtym piracie. Tylko tutaj jest to na odwrót. Hmm, czy jest sens? Wydaje mi się, że nie, bo na przykład mistrz miecza Ken ma obrażenia mieczy o siedemdziesiąt pięć procent w postawie cienia. Czy jest sens? Wydaje mi się, że właśnie nie, skoro jest ten mistrz miecza Ken. No ale jak ktoś lubi, fajnie ta postać oczywiście będzie wyglądała w gierce. Jest jeszcze jeden bohater, tutaj ninja. Wydłuża czas trwania bólu o sześćdziesiąt siedem procent. Smocze cięcie powoduje ból. No, trzeba będzie potestować tą postać. Na razie nie będę się wypowiadał, bo nimi nie grałem. Jeżeli chodzi o bronie, tutaj są bronie steampunkowe. Prezentują się one w ten sposób. No, nie będę ich omawiał, więcej właśnie będzie w materiałach dotyczących testów tych broni. Zapomniałem wspomnieć, mamy jeszcze nową pułapkę, nazywa się salwa burtowa. E, tak się ona prezentuje. Raczej tutaj na obrazku widać, że będzie to wystrzeliwać kule armatnie, także spoko. Mm, ciężko tak ocenić po prostu na papierze. Będę się zajmował oceną tej pułapki na live albo na jakimś filmiku, jak zrobię. Teraz na sam koniec otworzymy sobie sześć pirackich lam. Także, żeby nie przedłużać, po prostu otwieramy. Będę to oczywiście przyspieszał, zobaczymy, jakie nagrody tutaj wpadają. Czy uda nam się coś trafić? Zobaczymy. Liczę właśnie na legendarne bronie piratów, żebym to mógł przetestować. O, mamy nową pułapkę. Widzicie? Salwa burtowa. Jest to nowa pułapeczka, zaraz ją sobie zobaczymy, jak ona tutaj wygląda, jak się prezentuje. Dobra, kolejna lamka. Otwieramy. Patrzymy. Standardowe raczej te schematy zielono-niebieskie będą wypadać. O, i jest nowy pirat. Fajnie, fajnie. Oczywiście te nowi bohaterowie naprawdę mega fajnie wyglądają. No, Epic Games trochę się postarał tym razem. Nie dali czegoś takiego, że, że dają starych bohaterów albo stare schematy. I z czego się ogromnie cieszę, no bo są to nowe bronie do testowania. O, jest akurat nowa kosa. Łomotacz parowy, także spoko. Jeszcze mamy trzy lamki. No akurat tyle talonu mi się udało zbierać, na pewno niektórzy będą mieli więcej, jeżeli zbieraliście, ale ostatnimi czasy w ogóle właśnie w ratowanie świata nie grałem, także no tych talonów też siłą rzeczy nie ma tak dużo. Ja tak na sześć lam akurat starczyło. Dobra, tutaj pułapka ponownie była. Otwieramy kolejną, przedostatnią tym razem lamę. Zobaczymy, co wypadnie.
Liczę na schematy, kurcze złote, ale ich nie ma. No będę musiał trochę pofarmić. Coś tak cienko. W sumie fajnie, że ten pirat wypadł i ta kosa, ale liczyłem na tą snajperkę bardziej, która jest nowa. No ale też może być. Bardzo często ta pułapka właśnie wlatuje. O, jest nowy bohaterka. Także spoko. Ninja. Okej. Także to by było wszystko w tym omówieniu zmian. Przedstawiłem takie najważniejsze zmiany. Pokrótce je omówiłem, przedstawiłem jak, jak to wygląda. Jeżeli się podobało, zostawcie subika, łapkę w górę, będę ogromnie wdzięczny. I trzymajcie się do następnego materiału.